Pytasz się, jak zrobić posty na YouTube lub ankiety obrazowe. Ja ci to powiem, jak to zrobić. Pierwsze co musisz mieć 500 subskrypcji, żeby dostać opcję post. A tak ta opcja wygląda.
Bawi cię to?
Po tym jak na to klikniecie, macie takie coś. No i macie trzy opcje. Ankieta tekstowa, ankieta z obrazami i tekst. Załóżmy, że chcecie sobie zrobić ankietę z obrazami, więc klikacie tu. Kliknęliście? Jak tak, to potem macie takie cztery puste okienka, którymi musicie zapełnić jakimiś zdjęciami. Przykład. Każde ze zdjęć musi się nazywać i musi być tam zdjęcie, bo inaczej nie zrobicie takiej ankiety. Na przykład nazywa się jakaś tak rzecz coś tam, coś tam, no i wy piszecie coś tam, coś tam, co nie? Więc wy to piszecie albo swoją nazwę. No i słuchajcie, potem musi się to nazywać, te zdjęcia, bo inaczej nie opublikujecie te ankiety. I jak słychać jakieś krzyki w tle, to przepraszam. Na przykład załóżmy, że chcecie zrobić ankietę tekstową. Klikacie w to okienko i macie takie coś. No i robimy takie coś jak z ankietą obrazową, ale tutaj tylko podpisujemy głosy. Nie dodajemy zdjęć, bo jak? Bo srak. Kuźwa.
Znowu przykład. D. A jak po prostu chcecie napisać tekst, to po prostu piszecie tekst i tyle. Więc jak wam pomogłem, to zasubskrybujcie kanał, bo jak nie, to będziecie na obiad dzisiaj <laughs> piwo z kałuży.